Cześć czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w logo piwie. Nie zwalniamy tempa i wracamy do nieregularnego cyklu test formy. Test formy. Dzisiaj będziemy testować formę piwa, które zapewne większość z Was dobrze zna. Tym piwem jest Bojan Ciacho, czyli Pastry Stout z browaru Bojanowo. To jest piwo, które kiedyś na etykiecie miało napisane, tutaj w tym miejscu, gdzie teraz jest napisane Pastry Stout, miało napisane smakowe. Ono było po prostu sprzedawane jako piwo smakowe. Natomiast ponieważ jest to w sensie technicznym stout, no to ktoś w Bojanowie przeforsował, aby to piwo się nazywało właśnie Pastry Stoutem i moim zdaniem jest to dobra zmiana z tego względu, że piwo się jak najbardziej w tym momencie wpisuje w jeden z trendów, jedną z mód, jeśli chodzi o piwa rzemieślnicze. Także generalnie dobrze. Zobaczymy, jak się Bojan Ciacho aktualnie spisuje. Ja to piwo piłem i nie wiem już, czy ono było na kanale jako degustacja samodzielna, czy się przewinęło przez live'a, czy się po prostu gdzieś tam przewinęło przez moje social media, Instagramy i tak dalej. W każdym razie na pewno już piłem Bojana Ciacho i moje wrażenia wtedy były niezłe. Natomiast jestem ciekaw, jak sprawuje się aktualnie. To jest warka z datą 5 stycznia 2022 rok. Ono mniej więcej tydzień temu zostało przeze mnie kupione w Lidlu, tam się właśnie pojawiło. Chyba nawet na pewno w piwnych okazjach też o tym piwie była mowa, także zobaczymy, jak Bojan Ciacho się aktualnie sprawdza. Co na temat tego piwa? Ekstrakt 14 BLG, nie mamy tutaj na tej etykiecie informacji, ale internety mówią 14 BLG, alkohol 5%, goryczka w skali graficznej 2 na 10, słodowość jest 5 na 10, a słodkość wyrażona graficznie w wafelkach to jest 7 na 10. Piwo pasteryzowane, niefiltrowane, może zawierać naturalny osad drożdżowo-chmielowy, typowa bojanowska formułka. Składniki: woda, słody jęczmienne, pilzneński, kuki, monachijski ciemny, czekoladowy jasny, czekoladowy ciemny, słód pszeniczny, chmiel, aromat, drożdże. Mamy w tym piwie aromat i jest to jasno powiedziane. Nie ma tutaj jakby żadnych wątpliwości, nie ma żadnego pola do interpretacji. Aromat to aromat. Jak wiecie, niektóre stricte kraftowe piwa też nas informują wprost o tym, że tam aromaty są dodane i to trzeba szanować. Etykieta Tak jak widać, to jest ta odświeżona seria, aczkolwiek ma być kolejne odświeżenie, a przynajmniej takie słuchy do mnie doszły. Jest krawatka bojanowska również i jest oczywiście firmowy kapsel, który za moment już zobaczycie z bliska. Ok. Kapsel firmowy wygląda tak i wygląda tradycyjnie ładnie. Jest jeden, jedyny bojanowski wzór. Co w aromacie z butelki? Hu, hu. Wafelki w czekoladzie. Tak, grześki albo te takie wafelki, co są w Biedrze. One nawet niezłe są. Jak one się nazywają? Estella czy coś takiego. Czekolada, dużo, dużo takiej ciasteczkowej słodyczy, wafelkowej. No nie na darmo są wafelki właśnie tutaj graficznie wyrażają słodycz na etykiecie. Wafelki w czekoladzie, jakiś deser, słodkie, słodka kawa, słodkie cappuccino, może jakieś tiramisu, ale najbliżej chyba właśnie do wafelków. Wafelki w czekoladzie. No tutaj ewidentnie aromat daje po nosie. Szkło firmowe, bojanowskie, żeby było wszystko do kompletu. No i przelewamy. Nasycenie tego piwa chyba nie jest zbyt wysokie. Jest zmętnione, co widać, zwłaszcza przy nalewaniu. Barwa. Ciemny brąz. Ciemny brąz. Może nie tyle wpadający w czerni, nawet w przypadku tego piwa, ile po prostu bardzo, bardzo ciemny, głęboki brąz. Piana, tak jak widać, zbudowana ze średnich i nieco większych oczek. Nie jest to taka ultra stoutowa, bardzo drobna piana, której bym sobie najbardziej życzył w takim piwie, ale i tak wygląda korzystnie. Tak, wygląda korzystnie. Co w aromacie ze szkła? Trochę inaczej. Mam wrażenie, że w butelce ten aromat był bardziej skoncentrowany i właśnie był bardziej taki stricte ciasteczkowo-wafelkowy. Tutaj on troszeczkę skręca w takie nutki delikatnie owocowe, co jest ciekawe.
Czuć czekoladę, czuć ten właśnie aromat taki ciasteczkowo-wafelkowy, ale on już nie jest tak intensywny, jak był z butelki. Z butelki był bardzo jednowymiarowy, natomiast tutaj się otworzył, rozszerzył. Jeszcze doszły właśnie takie nutki, które mi się osobiście kojarzą z owocami trochę. Jakieś ciemne owoce, suszone owoce, coś takiego. Ale sporo, naprawdę sporo takiej czekoladowej słodyczy. Ona się trochę kojarzy no z tymi wafelkami też, ale też się kojarzy trochę z cukierkami czekoladowymi po prostu. Z jakimiś, nie wiem, truflami może, albo z jakimiś michaszkami, coś takiego. Okej, próbujemy. Słodko bardzo w aromacie. Zobaczymy, jak będzie w smaku. Test formy. Bojan Ciacho, browar Bojanowo. Wasze zdrowie. Bardzo niskie nasycenie, co moim zdaniem pasuje bardzo dobrze do każdego stoutu tak naprawdę i do tego piwa również. Jest słodko. No jest słodko. Jest tak słodko, że piwo robi wrażenie wręcz dosładzanego. Nie ma o tym mowy teoretycznie. Może jest po prostu tak zacierane, plus gdzieś tam pewnie jeszcze aromat podbija to odczucie słodkości, ale jest naprawdę bardzo słodkie. I to jest taka słodycz czekoladowa, kakaowa, czekoladowa, nuty bardzo słodkiej kawy. No jest bardzo deserowe, jest bardzo pastry. Absolutnie myślę adekwatne jest to określenie, które się na etykiecie tego piwa pojawiło. Deserowe, słodkie, czekoladowe, ciasteczkowe, trochę waniliowe. Dużo słodkich deserowych akcentów się tutaj pojawia. Na finiszu jest delikatna wytrawność, kojarząca się z mocniej paloną kawą. Nie tyle z palonością taką stoutową, ale z mocniej paloną kawą.
Ale mam wrażenie wręcz, że głównym czynnikiem wpływającym na bukiet tego piwa i jego taki całościowy odbiór jest jednak ten aromat, który został dodany. On jest tak intensywny, <clears throat> że tak naprawdę nuty odsłodowe tutaj są tłem dla niego. On bardzo mocno dominuje zarówno zapach tego piwa, jak i odczucie w ustach. Jest oczywiście sporo takich akcentów czekoladowych, gdzieś tam pewnie będących pochodną też słodów tutaj zastosowanych, ale naprawdę ten aromat zawisł nad tym piwem i zdominował je w dużej mierze, przy czym mam wrażenie, że zdominował je dużo przyjemniej niż swego czasu to miało miejsce w Cookie Monsterze z innych beczek, gdzie podobna nuta, podobny aromat został użyty, najprawdopodobniej, może nawet ten sam, przy czym tam to było przegięte. Tutaj jest bardzo intensywne, ale nie jest przegięte. Jest słodkie. Jest słodkie, no ale w końcu Pastry Stout, no to jakie ma być, no. Jest słodkie. Bojan Ciacho. Aktualna warka, 5 stycznia 2022 rok, taka data przydatności. Piwo kupione w Lidlu. Nie wiem, czy jest dostępne w innych sieciach. Być może jest. W niektórych sklepach specjalistycznych też można piwa z Bojanowa dostać, jak się chce je znaleźć, jeżeli sklep prowadzi. Także gdyby ktoś się chciał skusić, to może szukać. Dzisiaj byłem w Lidlu i jeszcze tak z pół kartonu gdzieś tam sobie stało tego piwa, więc myślę, że w innych Lidlach też jeszcze jest dostępne. Rzecz zdecydowanie dla zwolenników piw słodkich, deserowych, mocno czekoladowych. Jeżeli ktoś się nie boi aromatów w piwie również i go nie brzydzą, to jak najbardziej może sięgnąć. Mi generalnie to smakuje, tak? Aczkolwiek no, trzeba sobie zdawać sprawę, że to jest specyficzne, jak wszystkie tego typu piwa. Jeżeli piliście Bojana Ciacho, a coś czuję, że część z Was przynajmniej piła, podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach pod filmem. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie. Cześć.